I tak samo wjeżdża?
Jedna osoba.
No, jedna.
Jedna osoba, dziękuję.
Tak, łódź, jak to ona się nazywa ta łódź? Powodziowa?
UNIBOOT, tak jak jest napisane. To jest wielozadaniowa łódź aluminiowa.
Dobra, teraz wjeżdża. Jedna osoba ją rozładowuje z przyczepy, ale ja zwróciłem na coś innego uwagę.
To zostaje, nie?
Dobrze, ale teraz pan powie mi o tym kole. Bo mnie, czy, rozumiem, to jest co, wersja kolejowa?
Można do, we wszystkie cztery miejsca, bo się takie e, zamki zakłada, że można bardzo szybko do, dołożyć koło kolejowe i mamy wózek kolejowy.
Mhm.
Do ratowania ludzi na nasypie. Pociąg stanął, no to sprzęt albo na plecach się niesie, tak?
Czyli to nie jest de facto łódź, to jest taka amfibia, która...
Trzeba mieć kłady. To jest uniwersalne narzędzie.
No. Czyli amfibia, która się porusza po wodzie, powiedzmy na przyczepie po lądzie, ale jako wózek kolejowy.
Ale można wykorzystać, tam jest na zdjęciu na dole, nie?
No widzi pani, takich rzeczy. Łódź kolejowa.
Tam nie ma żadnych łożysk, jest tuleja, zostaje z lewej.